Życzenia bożonarodzeniowe Ojca Kustosza Ziemi Świętej, Pójdźmy do Betlejem. Z Ewangelii Świętego Łukasza. Pasterze mówili nawzajem do siebie: Pójdźmy do Betlejem i zobaczmy, co się tam zdarzyło i o czym nam Pan oznajmił. Drodzy bracia i siostry, jest jeszcze Boże Narodzenie. 2000 lat temu anioł ukazał się biednym pasterzom z Betlejem, by zwiastować im wielką radość. Noc rozpromieniła się światłem, kiedy aniołowie rozgłosili chwałę w niebiosach i pokój na ziemi ludziom, którzy wierzą miłości. Srogość czasów, w których żyjemy, usiłuje zakuć nasze serca w żelazny pancerz, by przytłoczyć nasze życie. Ale jak moglibyśmy oprzeć się pokusie, by uwierzyć, że zwiastowana nowina jest prawdziwa, że Bóg naprawdę przyszedł na świat, że istnieje jeszcze dla nas nadzieja? I jak pasterze biegli nocą do groty, tak i my, na przekór wszystkiemu, stajemy się poszukiwaczami szczęścia. Brakuje nam może surowej prostoty pasterzy, ale lęk w sercu i potrzeba światła są te same. Także i nam zostało ogłoszone zdarzenie, które zmienia historię. Także my musimy udać się do Betlejem, aby znaleźć odpowiedź na wątpliwości, które targają naszą duszą. Zgryzoty, które dzisiaj najbardziej brutalnie gnębią społeczeństwo, są natury ekonomicznej. Wszyscy nagle jesteśmy zagrożeni przez fakt niepewności, który wstrząsa podstawami każdej iluzji samowystarczalności. Społeczeństwo materialistyczne odkrywa z przerażeniem swoje najgłębiej ukrywane słabości. Bycie ubogim albo możliwość stania się nim staje się dla wszystkich możliwością realną. Ale to jest tylko zewnętrzną oznaką ubóstwa głębszego, które dręczy duszę. Także my odkrywamy siebie jako pasterzy w ciemności. Dla braci franciszkanów żyjących w Ziemi Świętej pielgrzymowanie do Betlejem w noc Bożego Narodzenia jest tradycją drogą i bliską. Ale w tym roku, bardziej niż kiedykolwiek, jesteśmy pewni, że nie będziemy samotni w poszukiwaniu Dzieciątka. Będą z nami liczni pielgrzymi, którzy wspólnie z chrześcijanami z Betlejem i z Ziemi Świętej będą się łączyć we wspólnej liturgii. Dla wszystkich rozbrzmiewa głos pasterzy, który zaprasza do drogi: Pójdźmy do Betlejem.
I jestem pewien, że niezliczony tłum niewidzialnych pielgrzymów na tajemniczych drogach duchowych wstąpi na nią z nami, aby razem szukać szczęścia. Razem znajdziemy to bezbronne dziecię, które w zimnej grocie nie lęka się bycia ubogim, bo niesie nam miłość Boga. W Boże Narodzenie, właśnie z tej rozdartej i cierpiącej Ziemi Świętej, rozbrzmiewa orędzie, które może odnowić świat. Przybądźcie wszyscy do Betlejem, z sercem prostym, skromnym, a spotkanie z Dzieciątkiem Jezus usunie wszystkie wasze obawy. Jest jeszcze nadzieja dla wszystkich. Z Betlejem, z najlepszymi braterskimi życzeniami Świętego Bożego Narodzenia. Ojciec Pier Battista Pizzaballa, kustosz Ziemi Świętej.